Witam Państwa. Dzisiejszy szkic z serii Polska Rosja nazywam dymisją. Dlaczego? Powiem o wydarzeniu, które tak naprawdę istnieje w jakimś, nazwijmy to, niszowym piśmiennictwie na temat wydarzeń sprzed stu lat, a które do dziś budzi wiele pytań, na które nie znajdujemy tak naprawdę prostych odpowiedzi. To się zdarzyło dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ówczesny wódz naczelny oraz naczelnik państwa złożył dymisję na ręce, z obu pełnionych funkcji na ręce premiera. Premierem był wówczas Wincenty Witos. To był ten słynny rząd Obrony Narodowej, o który, po, który powołano dwudziestego czwartego sierp-, lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Rząd w istocie gromadzący wszystkie siły polityczne, zaczynając od ludowców, poprzez Narodową Demokrację, ale także socjalistów, bo wicepremierem był znany jeszcze wcześniej poseł do, do Rady Państwa, czyli Parlamentu Węgierskiego, Ignacy Daszyński. Ten rząd miał zmobilizować do obrony wszystkie siły. Parę, kilk, pewien czas temu miałem okazję mówić o jego odezwach, które były formułowane w imię obrony państwa przed nawałą bolszewicką, bo takiego określenia i wtedy, i dzisiaj używamy. I pamiętamy, że w tych dokumentach, zarówno dokumencie rządu, jak i Rady Obrony Państwa, a także samego wodza naczelnego i naczelnika państwa, pojawiła się ta ważna dla nas współcześnie teza, że wojna ta nie jest prowadzona z narodem rosyjskim, tylko z bolszewikami. Teraz chcę opowiedzieć o pewnym wydarzeniu, no, które, od którego bierze nazwę dzisiejszy nasz szkic, dymisja. Dymisja złożona na ręce pisemna, damy jej treść, została opublikowana, nie jest uwypuklo-, wypuklona w żadnym piśmiennictwie, chociaż fakt pozostaje jednym z najbardziej zastanawiających wydarzeń tamtego czasu, bo ów naczelny wódz i naczelnik państwa podaje się do dymisji, dymisji składanej na ręce premiera. No, adresat jest dość zastanawiający, no bo przecież premier nie jest organem, nie był, nie jest i nie mógł być organem zwierzchnim w stosunku do Zarówno, zwłaszcza do naczelnika państwa, który był no, odpowiednikiem współczesnego prezydenta, głowy państwa. To prawda, że jego funkcja była, <laughs> wywodziła się z, początkowo z funkcji tymczasowego naczelnika państwa, który, który to później przez Sejm już przekształcony w naczelnika państwa. Ten Sejm, który, pierwszy Sejm, który zebrał się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. I co jest może, może ważne, nie tylko z tam z przyczyn formalnych, ale chyba z obiektywnych, na tę funkcję tymczasowego naczelnika państwa powierzył Józefowi Piłsudskiemu rząd Jędrzeja Moraczewskiego, czyli to rząd wykreował, ten pierwszy rząd, jeszcze nieuznawany przez nikogo, poza notabene Niemcami, bo to warto odnotować, czyli Niemcami już weimarskimi, które przysłały nawet słynnego, słynną postać w, w roli posła. Był to Harry von Kessler, o którym swego czasu miałem okazję wspomnieć. I dymisję składa naczelnik państwa i naczelny wódz na ręce premiera Witosa. Według historyków tę dymisję miał, ona stała się skuteczna w tym znaczeniu, natomiast ponoć, czego nic do końca nie wiemy tak naprawdę, premier Witos miał, taka jest, nazwijmy to, ocena, diagnoza sformułowana w części piśmiennictwa, że premier Witos miał ją ogłosić w momencie, którym uzna za właściwe. Czyli on był dysponentem nadania jej, tej dymisji, charakteru publicznego. No, zastanawiające jest to, dlaczego w tym momencie, w momencie bardzo trudnym, to jest kilka dni przed kontrofensywą, która rozpocznie się z Nadwieprza, czyli nad tej rzeki, która jest na południowym wschodzie dzisiejszej Polski, która zmieniła bieg tamtej wojny. Ta wojna w dwunastego sierpnia była wojną przegrywaną od co najmniej dwóch miesięcy. I dlaczego ktoś, kto jest na pewno najważniejszą głową w armii i jej wodzem, ktoś, kto jest również najważniejszą pierwszą osobą w państwie, składa w tym momencie dymisję? To bardzo skomplikowany proces. Takich rzeczy się w takim momencie nie robi, no bo nie pozbawia się armii dowództwa. Dowództwa w momencie, w którym no, Dowodzenia armia wymaga nie tylko wydawania rozkazów, ale jest przygotowana do kontrofensywy, która to ofensywa wymaga wydawania rozkazów. Zresztą po złożeniu tej dymisji ówczesny wódz naczelny, zdymisjonowany wódz naczelny i naczelnik państwa opuszcza Warszawę, jedzie samochodem na południe Polski. To jest taki szczegół już bardzo, bardzo często pomijany w oficjalnej, w tym, tej fasadowej narracji historycznej, bo jedzie do Bobowej, takiej miejscowości położonej w istocie już prawie pod, na, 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 pod Karpatami, gdzie odwiedza swoją przyszłą żonę, zresztą wtedy jeszcze nie i nie będąca formalnie jego żoną, i wraca stamtąd. No, przy stanie ówczesnych dróg ten, ta, ta wyprawa samochodem trwała co najmniej dwa dni. I co bardzo ważne, nie ma w tym czasie naczelnika państwa i nie ma naczelnego wodza w chwili, w której rozpoczyna się owa kontrofensywa. Skąd się wzięła ta decyzja? Czy to był tylko wynik upadku ducha, zresztą widziany przez współczesnych, czy też wynik określonej nacisków, a także, co może dzisiaj już bardzo niezręcznie jest o tym przypominać, jednoznacznego oczekiwania ze strony państwa Ententy. To, że zarówno Brytyjczycy, jak i Francuzi chcieli dymisji Piłsudskiego, chcieli, żeby on przestał być, najlepiej przestał pełnić obie funkcje, a najlepiej, żeby przestał być naczelnym wodzem, że ktoś inny miał przejąć dowodzenie, nawet miał nim tą osobą, która miała być, stać się naczelnym wodzem, co jest potwierdzone w dokumentach, był, miał być członek misji francuskiej, generał, późniejszy marszałek Weygand, i czy też miało być, miał, miała być nominacja nowego naczelnego wodza. Przypomnę, że wtedy osobami, które były brane powszechnie pod uwagę, to nie był okres popularności Piłsudskiego, wręcz odwrotnie, był osobą niepopularną, powszechnie był obwiniany za katastrofę wyprawy kijowskiej, zresztą, którą, którą w momencie sukcesu fetowano jako jedno z historycznych zwycięstw i porównywano owo zajęcie Kijowa do do słynnej wyprawy Chrobrego, który też zajął Kijów w swego czasu i między innymi nawet ci politycy, którzy nigdy nie kryli swojej niechęci wobec socjalistów, a zwłaszcza wobec Piłsudskiego, wtedy upajali się z wielkimi słowami, które miały podkreślić historyczną rolę wodza jako zwycięzcy. Wiadomo, gdy jest się zwycięzcą, wtedy się ma wielu, wielu przyjaciół, wielu piewców, wielu tych, którzy będą chcieli swoimi słowy nazwać te zwycięstwo jako, jako część tego, tej własnej opowieści, którą oni tworzą swoimi słowami. Natomiast w momencie klęski wszyscy wodzowie, ci przegrywający, są sami. I to, co wiemy dzisiaj, a nie wiemy ciągle wszystkiego, jest, jest dla nas czymś zastanawiającym, bo w momencie, w którym roz-, miała się rozpocząć kontrofensywa, czyli już ją przygotowywano, znika osoba, która jest w zasadzie formalnie już nie pełni funkcji naczelnego wodza. W ogóle armia jest bez wodza. Być chyba że wodzem był ktoś inny. Wiemy, że wtedy nowym szefem sztabu był generał Tadeusz Rozwadowski, wybitny austro-, austriacki oficer zawodowy, który już był wtedy generałem, był człowiekiem, był tak zwanym fachowcem, czyli człowiekiem, który miał swoją misję i rangę w tym, w tym no, dość zamkniętym świecie oficerów i generałów. On, on kierował, wydawał rozkazy, przygotowywał rozkazy. On, on przygotował i przeprowadził tą, tę operację, którą później, no, którą później nazywaliśmy cudem nad Wisłą, czyli tą cofającą się armię rozsypaną, która traciła nie tylko sprzęt, nie tylko rannych i zabitych, ale przede wszystkim była już wtedy bardzo narażona na dezercję. Miejmy świadomość, że to, co dzisiaj wydaje się nam dość oczywiste, że polski chłop, który zawsze swoich synów wysyłał jako żołnierzy Nie zawsze się utożsamiał z Polską, a także z jej, jej, jej nową ideą, a wtedy Polska była nową ideą. I wiemy, że te, te apele o powszechne, powszechne poparcie dla obrony państwa przed bolszewikami nie spotkały się z, z takim zbyt, zbyt entuzjastycznym, żeby użyć takiego bardzo oględnego określenia, odzewem ze strony środowisk chłopskich. To prawda, Witosowi wtedy udaje się przeprowadzić ustawę o reformie rolnej, tą pierwszej reformie rolnej, która miała zjednać chłopów. Ten polski głód ziemi, który dzisiaj jest zupełnie czymś niezrozumiałym, wtedy był najważniejszym problemem społecznym, w ogóle najważniejszym problemem, którego, którego nie umieliśmy rozwiązać w istocie rzecz biorąc do dekretu P K W N-u z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, bo wiemy, ta reforma rolna znacznie bardziej radykalna niż ta druga, która już była później uchwalona, została uznana za sprzeczną, sprzeczną z konstytucją, tą konstytucją marcową, która będzie uchwalona w marcu, jak sama nazwa wskazuje, tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. No i wiadomo, lex posterior derogat legi priori, akt ten musiał być oceniany w świetle późniejszej, jego wykonanie w świetle późniejszych przepisów wyższej rangi. No i tak naprawdę tej reformy nigdy nie przeprowadzono. Dopiero była ta druga, ograniczona, która nie rozwiązała w żaden sposób problemu polskiej wsi, tak jak i wtedy, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, apele, zresztą apele również Witosa do chłopów, do włościan, tak to wtedy pięknie mówiono, o obronę państwa przed zagrożeniem, były, były ważne, natomiast odzew był bardzo ograniczony, jeszcze biorąc pod uwagę rzecz bardzo prozaiczną, że były to czas żniw, a była taka święta zasada, że nie odrywa się chłopów od roli w czasie, kiedy zbierają oni z pól zboże. No, od tego zależało, czy będziemy głodni, a głodni bywaliśmy wtedy bardzo często, bo kraj był wycieńczony i zmęczony wojnami, a jeszcze przedtem grabiony, zwłaszcza przez Niemców w okresie okupacji tysiąc dziewięćset szesnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście.
I ta dymisja, o której mówimy, jest wydarzeniem wstydliwym, bo nie opuszcza się w tym momencie, w tak ważnym momencie armii, którą trzeba dowodzić, która wymaga dowodzenia, nawet nominalnego. Niektórzy twierdzą, to są takie nowsze myśli na ten temat, że była to odpowiedź na żądanie ze strony państw Antanty, które jednoznacznie oczekiwały w ogóle usunięcia ze sceny politycznej Józefa Piłsudskiego, który z Antantą nie miał nic wspólnego, zresztą nie miał tam żadnego ani autorytetu, ani, ani nawet czegoś, co byśmy dzisiaj nazywali wejściem, ponieważ był związany z państwami centralnymi. To bardzo dobrze mu pamiętano. Stał się, do, ogłosił się naczelnym wodzem w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, a pamiętajmy, że wtedy naczelnym wodzem mianowanym Wojska Polskiego był generał Haller, który został mianowany nie tylko jako dowódca tej tak zwanej Błękitnej Armii sformułowanej we Francji, która walczyła przeciwko państwom centralnym, ale także jako całości Wojska Polskiego. I ta nominacja została w jakimś sensie zignorowana. Ona się okazała nieudanym przedsięwzięciem politycznym. Czyli ta reakcja była związana z tym naciskiem, nieukrywanym zresztą pod tym względem. Stan zresztą ducha, tak się to wtedy ładnie mówiło, ówczesnego wodza naczelnego, no, budził nie tylko współczucie, ale wręcz litość, ponieważ zachowała się relacja w pamiętnikach syna właśnie generała, późniejszego marszałka Maksima Weyganda, relacja z jego rozmowy z naczelnikiem państwa i naczelnym wodzem jeszcze z, jeszcze z końca, z końca lipca, w zasadzie z przełomu lipca i sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, gdzie w owej rozmowie, zaznaczam, Weygand był człowiekiem w, w miarę przychylnym Piłsudskiemu, zresztą nam też, w odróżnieniu od Anglików, którzy nas traktowali z nieskrywaną pogardą. On przedstawił tę no, jakąś relację z tej rozmowy, ponoć trwała ona bardzo długo, bo ponad prawie pięć godzin, jako obraz no, pewnej no, upadku ducha ówczesnego wodza, który cały czas się skarżył. No, Weygand nie widział po drugiej stronie Woli. To jest takie słowo, które dzisiaj już jest prawie zapomniane, ale bardzo często w okresie międzywojennym sanacyjna propaganda mówiła o, tam, o tym, tej woli, która była jakoby najważniejszym czynnikiem odzyskania niepodległości i tą wolę, tą, tą, tą właśnie siłę woli Piłsudskiego przedstawiano jako ten najważniejszy czynnik sprawczy, który doprowadził do tego, że Polska stała się Polską, a nie, nie państwem będącym jakąś tworem marginalnym, niewielkim, albo wręcz częścią państw, które jeszcze do niedawna nazywaliśmy zabor- państwami zaborców. Mówię o tym z tego powodu, że jest jeszcze druga teoria, która wyjaśnia ten fenomen tamtego dnia, tej dymisji. Tak naprawdę wodzowie często, ci naczelni w momencie, kiedy nie potrafią znaleźć swojego miejsca, jakby nie są w stanie udźwignąć misji, w której są, to trzeba mieć trening. I to taki trening y, związany z, z, z miejscem lub czasem, który jest niepowtarzalny, tylko w danych okolicznościach można ten trening przejść albo go można, można na nim, w nim polec. Ten trening to jest odporność na, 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 na klęski. Z tą odpornością u Józefa Piłsudskiego wtedy było bardzo źle, zresztą co wszyscy widzieli, widzieli to jego współpracownicy, widzieli, widział to, widzieli to y, ludzie, którzy byli członkami Rady Obrony Państwa, co zresztą co wynika z protokołów, o których swego czasu miałem okazję wspomnieć. Złośliwi twierdzą, że może ta nieobecność była bardzo potrzebna, że w istocie odsunięcie się, z dymisją, sam, samo złożenie dymisji spowodowało nieobecność, co najmniej no, nie tylko kilkudniową w Warszawie, bo według oficjalnej narracji Piłsudski miał dowodzić tą grupą wojsk, która miała być tym czynnikiem kontrofensywy, o której mówimy, o która była atakiem z flanki, czyli z lewy, na lewe skrzydło wojsk bolszewickich. Przypomnę, że dowodził nimi Michał, a w zasadzie Michał Tuchaczewski, co które spowodowało załamanie się frontu i, no i w zasadzie generalny odwrót. To nie była klęska W sensie dosłownym, czyli tam nie, wy, nie wygrywano wielkich bitew, natomiast zarządzono generalny odwrót, który spowodował, że Armia Czerwona częściowo została zepchnięta do granic Prus niemieckich, przyparta do granicy. Tam był ten słynny korpus kawaleryjski takiego Ormianina, który występował pod, na, pod takim pseudonimem Gajhana i on przeszedł przez granicę niemiecką i, i stał się, został internowany i przez to no, uniknął większości y, niewoli, bo uniknął bitwy poprzez ucieczkę z terytorium naszego kraju, gdzie złożył broń wobec, w stosunku przed, przed, przed innym państwem, stając się częścią, bardzo zresztą niedługo to internowanie trwało. I nieobecność Piłsudskiego przez te parę dni, niektórzy twierdzą, to są ludzie, którzy się uznają ogólnie za niechętnych jego legendzie, albo tak zwanych realistów, którzy chcą dostrzegać, chcą interpretować przeszłość, starając się odpowiedzieć na pytanie taką, jaką ona była. I twierdzą, że właśnie w, ten, w tym momencie nieobecność była czymś dobrym dla działania y, samodzielnego, dała podwładnym samodzielność, samodzielność decydowania, którzy y, zdecydowali w ten sposób, że udało nam się ową nawałę bolszewicką pokonać. Lecz nie tylko. Tam był inny jeszcze wątek, który rozwinę kiedy, w innym miejscu. Powiem, że wtedy, o czym miałem okazję wspomnieć, groziła nam secesja zachodniej części Polski. Tam wtedy jechał do, do Poznania Wincenty Witos, prosząc, aby wojska, aby w ogóle Wielkopolska nie ogłosiła secesji. Ale dlaczego wspominam o tym wątku? To jest ten, ten, ten znak zapytania, czyli to, czego nie wiemy do końca. Bo dzisiaj się twierdzi, że wojska bolszewickie poszłyby dalej, gdyby pokonały, zdobyły Warszawę, poszłyby dalej na zachód, zatrzymały się w Berlinie. O to chodzi, że to nie jest takie do końca pewne, bo y, ta część Polski, czyli Wielkopolska i Pomorze, czyli te częściowo zresztą pamiętajmy, że dotyczyło, ta Wielkopolska była trochę inaczej definiowana niż współcześnie. Wielkopolska, nawet nazwano wojskami wielkopolskimi, wojska utworzone w tym czasie, chciała stać się odrębnym państwem i, nie, i, i nawet mówiła, że nie jest w stanie wojny z bolszewikami, że wojnę z bolszewikami prowadzi Warszawa. I nikt z nas do końca nie wie, a może kiedyś się dowiemy, że być może właśnie ten fakt, Był istotny dla tego, tej alternatywnej wersji przeszłości, bo Niemcy bardzo sprzyjali bolszewikom. Tak, tak, to nie jest żadna tajemnica. Bardzo sprzyjali bolszewikom, chcieli przy pomocy, nie po raz pierwszy zresztą, przy pomocy bolszewików nie tylko zniszczyć Rosję, ale zniszczyć tę Polskę, która, która odebrała im no, w zasadzie te tereny, które, no, które, kwestion-, które uznawano za tak zwaną Polskę pruską, a które uznawali Niemcy, Prusacy, a potem Niemcy za część rdzennych ziem niemieckich. I Niemcy bardzo sprzyjali bolszewikom, sprzyjali ją ba spartakusowcy, czyli rewolucjoniści, lewicowi niemieccy, masowo uczestniczyli, wstępowali do Armii Czerwonej, walczyli przeciwko nam. Natomiast postawa Wielkopolan, polityków wielkopolskich była niezmiernie powściągliwa i daleko odbiegająca od takich naszych historycznych wyobrażeń co do jedności narodów w sytuacji trudnej. To, co było najważniejsze, to, że nam się wtedy udało. Udało się nam nie tylko w sierpniu, ale udało się nam również we wrześniu. We wrześniu rola Piłsudskiego jest już, jest już zupełnie inna, jest znacznie bardziej aktywna. Natomiast my mówimy o tym, co się zdarzyło sto lat temu w sierpniu. Wtedy może nie tyle pokonaliśmy bezpośrednio, ale strategicznie wojska bolszewickie, których odwrót z ziem tych, które nazywamy rdzennie polskimi, zakończył owo bezpośrednie zagrożenie dla naszego bytu i, spo-, i rozpoczął to, co było czymś dla nas najgroźniejszym. Dialog. Tak, dialog. Dialog z bolszewikami, który ostatecznie doprowadzi do pokoju. To dialog pokojowy, dialog, który na początku był prowadzony w Mińsku białoruskim, później zakończył się pokojem w Rydze. To upodmiotowiło bolszewików, których nikt jeszcze nie chciał upodmiotowić, bo ciągle państwa Antanty wierzyły w powrót Rosji jako państwa. To prawda, że już z bolszewikami rozmowy prowadzili Anglicy. Lloyd George prowadził bezpośrednie rozmowy, nawet niemieckim niszczycielem wożono osobę w istocie numer trzy w ówczesnym państwie bolszewickim. Nazywał się Kamieniew, to był oczywiście pseudonim jednego z przywódców ówczesnego rządu bolszewickiego, który prowadził bezpośredni dialog jako jeszcze nieuznane, ale przedstawicielstwo jakiegoś państwa, które uzurpowało sobie prawo do, do bycia przedstawicielstwem Rosji.
I ta dymisja ponoć została, to już ostatnia myśl, zwrócona, tekst tego dokumentu. Witold ponoć zwrócił ten dokument, zresztą znamy stąd jego treść, na ręce Piłsudskiego w momencie, w którym już na jesieni tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, czyli uznał ją za nieaktualną w okolicznościach, które się zdarzyły. Może ta nieobecność była ważna, a może nawet bardzo ważna dla, dla tej dobrej, dobrego obrotu sprawy, który zakończył tamten spór, tamtą wojnę, wojnę, którą wtedy wygrywaliśmy. No wiemy, że nie bez powodu nazywano ją początkiem tej drogi, która nas doprowadziła do klęski za dziewiętnaście lat. Wtedy nie umieliśmy znaleźć rozwiązania, które by zabezpieczało nas na dłużej niż na owe dziewiętnaście lat. Być może gdzieś tkwiły na pewno w wielu miejscach błędy, których być może nie umieliśmy nawet nie popełnić. Ważne jest, że wtedy przetrwaliśmy i to w sumie nie tyle przekreśla i nie unieważnia, ale stwarza zupełnie inną perspektywę w ocenie owej dymisji. Ale po co, po co dzisiaj o tym wspominamy? Żeby pokazać, że przeszłość była równie złożona i równie skomplikowana i trudna w ocenie przez współczesnych, tak jak czas nam obecny. Dopiero później znaleźli się ci, którzy ją poprawili dla tworzenia fałszywych legend, które potem zastąpiły przeszłość, tą prawdziwą. Jeszcze raz Państwu dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.